Hejka! W dzisiejszym filmiku będzie żywienie świnki morskiej. Więc zaczynajmy. Podstawą żywienia świnki morskiej jest siano. Ja swoje siano kupiłam w Kakadu z kawałkami mięty. Kosztowało ono 6 zł i jak na razie dobrze się sprawdza. Kolejna rzecz to jest karma. Ja swoją karmę mam z firmy, o, wygląda ona tak, z Beaphar. I ona wygląda cała tak. I jest jej tutaj 1250 i kosztowała ona 25 zł i opłacało mi się kupić tą niż za 18. Kolejną rzeczą, którą możecie się zdziwić, ale jest pasternak. Dawałam jemu na początku w takich dziwnych kawałkach, a teraz daję mu w takich po prostu kawałeczkach i bardzo go lubi, przepada za nim. Później są pędy jabłoni, które wyglądają w ten sposób i bardzo też się lubi. I jeszcze są liście brzozy i podaję je 3 razy dziennie. Znaczy co kilka dni. Proszę. To jest jego ulubiona żywność. I jego ulubionymi warzywami jest cukinia, papryka i ogórek. Daję mu od czasu do czasu owoce, ale rzadko. Jeśli filmik Wam się spodobał, dajcie lajka, subskrybujcie, komentujcie i do następnego odcinka i cześć!